Dzień dobry w kolejnym weekly vlogu. Zawiozłam Oliwiera do przedszkola, zrobiłam sobie śniadanie, kanapkę z twarożkiem, do tego pomidor, ogórek, kawałek kalarepy, sok świeżo wyciskany z selera i jabłka, do tego zielona herbata. Można zaczynać dzień. Także zapraszam do oglądania tego vloga. Dopijam sobie sok z selera i przyniosłam sobie tutaj pranie, bo stało w tym dodatkowym pokoju. No ale teraz będę składać i w sumie zaraz brać się też pewnie za prasowanie, bo uzbierało się trochę. Tutaj mam dwie suszarki plus trzecia stoi tutaj na korytarzu, także trzeba to ogarnąć. A tutaj nasz śpioch, który cały czas tylko śpi. Tutaj jeszcze jedna suszarka, a tam na dole rzeczy, które muszę tutaj przynieść do góry, bo po odwiezieniu Oliwiera do przedszkola byłam jeszcze w DM-ie, także będę musiała sobie te rzeczy tutaj wypakować. Chciałabym Wam pokazać ten pokój, ale niestety, jak sami widzicie, lepiej nie. Bardzo chciałabym się zabrać za ten pokój, aby go w końcu ogarnąć i przygotować sobie też tam kącik taki z biurkiem, z drukarką, przy którym będę mogła sobie usiąść i na spokojnie nawet montować moje vlogi, także myślę, że w tym tygodniu mi się to uda. Rozbieraj buciki. Rozbieraj buciki twoje. Kurteczkę.
Tam.
Tam.
Ha.
Jak tam? Tutaj się rozbieramy. Halo. Halo, halo.
Ha?
Halo, halo, tutaj się rozbieramy. A gdzie jest mamy pantofelek drugi? Kto mi tutaj pantofelka przyniósł? Chodź, maluszku, się rozbierzemy.
Nie.
No to sam się rozbieraj. Jesteś już duży i możesz sam się rozebrać.
Ja.
Byliśmy z Oliwierem na zakupach. Miały być drobne, ale trochę nas poniosło. I zaraz wychodzimy sobie na spacer, bo Oli ma ochotę pojeździć rowerkiem, także sobie pójdziemy, póki jeszcze deszcz nie pada. Wzięłam tak dwa świeże mleka, dwa selery naciowe do soków. Wzięłam sobie też takie bułeczki na bajgle, także może później na kolację sobie je zrobimy, zobaczymy. Ogórek, sałata lodowa, dwa wiadereczka pomidorków, bułka tarta. Następnie mam tutaj 5 główek kalarepy. My uwielbiamy kalarepę i jemy ją w bardzo dużych ilościach. Następnie mam takie jogurty dla Oliwiera w sumie i wzięliśmy ich 4. Także jogurciki. Następnie mam, jak się nazywają te orzechy po polsku? Nerkowców.
Także orzechy. Następnie wzięłam też takie orzeszki dla Oliwiera. Boże, dla Oliwiera, dla Łukiego. Wzięłam orzeszki dla Łukiego, taki miks orzechów solonych, bo on bardzo lubi, i dla siebie makadamia, bo uwielbiam. Także mamy tutaj orzechy, ser żółty, tarty, 3 pomidorki duże, 2 awokado, 2 mozzarelki, skrzydełka z kurczaka do rosołu, ja uwielbiam rosół właśnie ze skrzydełek. Takie sosy Knorra do sałatek, cebula czerwona, czosnek, bułki na tak zwaną czarną godzinę. Wzięłam taki czteropak bułek, kajzerek i bagietkę, bo no wiecie, tak na czarną godzinę w spiżarce może sobie poleżeć. Śledzie, miałam mega ochotę na śledzie w śmietanie. Następnie mamy tutaj jogurt naturalny grecki. O, wypadł. Buratę. Już, myszko. Ziemniaki. Oli bardzo chciał arbuza, także może teraz go pokroimy, co? Chcesz arbuza? <laughs> On uwielbia arbuza. I mamy jeszcze tutaj taki trzypak kukurydzy i czerwonej fasoli.
Mama,
Tak już będziemy kroić, myszko. Już, już, już. I za te wszystkie zakupy zapłaciłam <laughs> 55,55 euro. Nie wiem, dużo, mało, sami ocencie. Teraz muszę sobie powrzucać tutaj rzeczy, które wyniosę do spiżarni. Także robimy porządek i kroimy arbuza i idziemy na spacer. Ale jeśli chodzi o cenę, to fajnie mi się udało. 5,55. Muszę zagrać w lotto. <laughs> Zanim jeszcze pochowam rzeczy, to muszę pokroić mojemu dziecku arbuza, bo się nie może doczekać. Mam nadzieję, że dobry będzie ten arbuz. Chwila prawdy. Powinien być dobry. Jak jest taki czerwoniutki. Rot jest tak. Niami. Ale się fajnie go kroi. Wow.
Wow.
Jeden. Czekaj, myszko, mamusia już ci pokroi na mniejsze kawałki i podamy na talerzyku. Wow, jak pięknie pachnie. Pyszny ten arbuz. Dobry miałeś pomysł, żeby go kupić.
Dzień dobry, dzień dobry w kolejnym dniu. Wczoraj zaczęłam nagrywać sobie weekly vlog. Tak naprawdę mam jeszcze jeden vlog z Austrii do zmontowania, także myślę, że będzie w środę na kanale. Dzisiaj mamy już wtorek, czyli kolejny dzień. Zrobiłam sobie kawę, bo już mi się tak strasznie chciało kawy. Byłam wcześniej jeszcze u pana po zieleninkę. Wzięłam sobie kolendrę i koperek, bo dzisiaj oczywiście nikt się chyba nie zdziwi, że zrobię sobie na obiad curry z krewetkami, bo mam już mega ochotę na tą potrawkę, także zrobimy dzisiaj to na obiad. Wczoraj robiłam przepyszne placki jaglane dla nas, dla mnie i dla Oliwiera. Zjedliśmy sobie z dżemem i naprawdę były mega. Też właśnie z przepisów Thermomixie, także dzisiaj może powtórzymy ten przepis. Mam jeszcze zupę pomidorową dla Oliwiera, także myślę, że więcej nic tutaj nie będę robić. Swoją drogą muszę jeszcze posprzątać, bo niezły bałagan nam się tutaj zrobił. Przede wszystkim umyć podłogę, bo już chwilę temu była myta, także trzeba będzie to zrobić jeszcze zanim Oli wróci z przedszkola, także wezmę się za pracę i może dzisiaj, z racji tej, że jest piękna pogoda, to posprzątałabym taras. To byłby dobry pomysł, bo strasznie dużo liści jest tam i tak dalej, trzeba byłoby pozamiatać, wymyć karcherem wszystko, żeby było już tak ładnie, fajnie, przyjemnie. Wyprałam sobie już też poduszki wszystkie na te meble do tarasu, także myślę, że trzeba będzie pomału się przygotowywać do wiosny i tego okresu siedzenia na podwórku. Myślę, że jak będzie taka piękna pogoda, to w tą sobotę zapalimy sobie na palenisku ognisko, wrzucimy ziemniaczki, kiełbaskę, będzie fajnie. Także zapraszam Was do oglądania tego vloga. A tutaj proszę bardzo, jeszcze moje piękne kwiaty urodzinowe. Sprzątamy teraz, bo widzę, że tu moje dziecko też nie poskładało z zabawek. Także trzeba będzie to wynieść do góry. No i wziąć się za pracę, bo jeszcze sporo rzeczy mam dzisiaj do zrobienia. Ogarnęłam już w całym domu, odkurzyłam, pomyłam podłogi, przygotowałam na obiad i teraz wychodzę już z domu po Oliwiera, muszę go odebrać. I zrobiłam termin u lekarza, bo Oli od 2 tygodni ma dosyć nieprzyjemny kaszel i chcę po prostu sprawdzić, że wszystko jest w porządku. Niech mi lekarz potwierdzi i przede wszystkim niech go osłucha, może jakiś inny syrop nam przepisze, no bo tak jak mówię, nie daje mu to spać w nocy, nawet jak go na drzemkę kładę, to go cały czas dusi.
Także jedziemy sprawdzić.
Mama.
Zadowolony jesteś?
Ha.
Pokaż, co ci mama kupiła. Dentystę?
Ha.
Wow! Skakuj. Wróciliśmy już do domu, wszystko jest w porządku. Musimy inhalować Oliwiera 3 razy dziennie. Dostaliśmy ekstra kropelki do inhalatora plus ten inhalator. I to jest też jeden z wielu powodów, dla których mieszkamy w Niemczech, dla których żyje nam się tutaj po prostu wygodniej, lepiej. Dostaliśmy na receptę ten inhalator. Normalnie w Polsce musiałabym za niego zapłacić lub wypożyczyć, a tutaj po prostu lekarz przepisał receptę, poszliśmy do apteki, odebraliśmy i jest już nasz, nie muszę go oddawać, nie musiałam go wypożyczać, tylko po prostu został przepisany dla nas. Będziemy mieć na przyszłość. My ogólnie używamy sobie ten inhalator. Ja jestem naprawdę z niego bardzo zadowolona, jest mega cichutki, no bo ten już jednak wydaje dźwięk dosyć głośny, a ten, sami możecie zobaczyć, tak jak jeśli chodzi o inhalowanie dziecka w nocy, no to zdecydowanie jest lepszy. No ale tak jak lekarz powiedział, lepiej mieć taki bardziej profesjonalny, także mamy tutaj i będziemy inhalować. Mam nadzieję, że mu to szybko przejdzie, bo strasznie go gdzieś tam męczy ten kaszel. Oli będzie bawił się dzisiaj w doktora, kupił sobie taką zabawkę z Play-Doh, także będziemy teraz otwierać i robić ząbki, tak?
Nie, mama.
No mama z tobą będzie. Chodź, tutaj siadaj do siebie. Będzie ci wygodniej. To jest ten zestaw mini, bo ogólnie jest jeszcze ten większy, ale stwierdziłam, że do takiej zabawy w zupełności póki co wystarczy. No dzień dobry, w kolejnym dniu właśnie siedzę sobie przy kawce i przy montażu. Muszę zmontować vloga z gór. Zaczęłam go co prawda, ale jeszcze tutaj muszę kilka rzeczy zrobić, także myślę, że dzisiaj będzie na kanale. Odprowadziłam Oliwiera do przedszkola i strasznie jest mi dziwnie z tym, że moje dziecko będzie dzisiaj całe 4 godziny w przedszkolu i w sumie to jest taki pierwszy dzień. Wiecie, oni są bardzo delikatni, jeśli chodzi o to, bo nie chcą, żeby się zraził i tak dalej. Dzisiaj będzie też pierwszy raz jadł tam obiad, więc no, zastanawia mnie to, jak to będzie. Wiadomo, że ten czas szybko zleci, ale tak dziwnie mi z tą świadomością, że nie będzie go aż 4 godziny w domu. Jest taka cisza, spokój.
Ja mam mnóstwo rzeczy do zrobienia jeszcze tak naprawdę, ale no tak sobie tutaj myślę cały czas o tym, jak to będzie i czy też będzie za mną tęsknił tak jak ja za nim. Stwierdziłam, że pójdę sobie pobiegać, wykorzystam ten czas, póki mojego dziecka jeszcze nie ma w domu, także 3 kilometry i wracam przygotować obiad i później po Oliwiera. Wróciłam z biegania i muszę przyznać, że całkiem dobry czas, jak po tak długiej przerwie niebiegania. Także teraz wracamy do regularności. Zaraz jadę po Oliwiera, muszę tylko wziąć szybki prysznic. Dzień dobry, dzień dobry w kolejnym dniu. Właśnie zawiozłam Oliwiera do przedszkola, byłam w piekarni jeszcze po drodze, kupiłam kwiatuszki i jadę do mojej Eweli, bo w sumie już się dawno nie widziałyśmy, także trzeba się spotkać.
Tam psikusa zrobić.
Good morning! <laughs>
Chciałam ci zrobić psikusa.
No dzień dobry, dzień dobry w kolejnym dniu. Wczoraj totalnie nic nie nagrałam. Wróciłam od mojej Eweli i nic nie nagrałam po prostu, także dzisiaj będę musiała nadrobić. Przeglądam sobie właśnie ten materiał, ile go tam mam, no to już mi się trochę uzbierało, ale totalnie nie wiem, co tam jest, więc trzeba będzie dzisiaj to nadgonić. Mamy dzisiaj przepiękną pogodę, mam nadzieję, że na weekend się taka utrzyma, bo mamy w planie w końcu ogarnąć nasz taras. Później przy tym będziemy robić sobie ognisko na takim palenisku. Wrzucimy tam ziemniaczki takie pieczone, będzie pysznie. Później zrobimy może jeszcze kiełbaskę. Zobaczymy. Taki jest plan, więc mam nadzieję, że taka pogoda się utrzyma. Ogólnie muszę zrobić coś z moimi włosami. Na pewno chciałabym sobie obciąć moją grzywkę, tak jak miałam poprzednio, bo poprzednio robiłam sobie grzywkę tak zwaną curtain bangs, chyba tak to się nazywa. Przyjechała właśnie pani z poczty. Ma coś pani dla nas? Nie, gazetki wrzuciła tylko. Właśnie z tą opadającą kurtynę, bo już mi odrosła ta grzywka. Ogólnie też chciałabym podciąć trochę te włosy. Poproszę Łukiego, to może później mi podetnie albo jutro, zobaczymy. No i tak, no jestem mega zrażona do fryzjerów, jeśli chodzi o to. Nie pójdę do żadnego fryzjera na obcinanie, bo po prostu mam uraz z dzieciństwa. Jak mnie raz obcięła, to powiedziałam, nigdy w życiu nie dam sobie obciąć włosów przez fryzjera, żadnego. Choćby nie wiadomo jaki był. To nie.
Dlatego wolę robić sobie to sama. Uważam, że bardzo ładnie mi ta grzywka wtedy wyszła. Oczywiście patrzyłam sobie na tutorial i no i tak jak mówię, bardzo mi się podobało. Dzisiaj mam włosy jak lew. No ale tak jak mówię, chciałabym coś z nimi zrobić, chciałabym je trochę obciąć. Jeśli chodzi o farbowanie, nie będę farbować włosów póki co, bo uważam, że mam bardzo ładny swój kolor. Podoba mi się. Jeśli chodzi o włosy, stawiam na naturalność. Nie chcę z nimi nic robić. Poprzednio miałam robione refleksy. Bardzo mi się to podobało, ładnie to wyglądało, ale jednak włosy się niszczą przez takie farbowanie, więc trzeba je zostawić w naturalnym kolorze. Tym bardziej, że ja nie mam w ogóle siwych włosów, to totalnie nie muszę ich farbować póki co. Miejmy nadzieję, że tak będzie. Dobra, nie gadam tyle, bo już tutaj głupoty gadam, także zapraszam Was do oglądania tego vloga. Strasznie nabałaganiliśmy wczoraj i w ogóle tego nie posprzątaliśmy, także dzisiaj będę miała co tutaj robić. Załączę sobie teraz zmywarkę i przygotuję sobie pewnie na obiad ziemniaczki, bo mam ochotę dzisiaj zrobić placki ziemniaczane. Po prostu. Już długo za mną chodzą, mam pieczarki, zrobię do tego sos pieczarkowy, także myślę, że będzie to dobry pomysł. Moi chłopcy też mi wczoraj mówili, że zjedliby właśnie placki ziemniaczane, także robimy dzisiaj taki obiad szybki, to znaczy szybki. Powiedzmy, że szybki. Przygotowałam sobie tutaj już ciasto na placki ziemniaczane, zostało mi je tylko wysmażyć. Tutaj robi mi się już sos pieczarkowy. Zrobiłam jeszcze rosół, bo moje dziecko po prostu tego dzisiaj potrzebuje. Zadzwonili do mnie z przedszkola z informacją, że moje dziecko dostało temperaturę i musiałam go od razu jechać odebrać. Także teraz Oli sobie leży, ogląda bajkę. A tutaj przyszła do mnie paczka, którą sobie teraz razem otworzymy. Mam już tutaj pierwszą rzecz z mojego zamówienia i zamówiłam sobie buty do biegania, bo po poprzednim bieganiu strasznie bolały mnie palce u stóp i wydaje mi się, że po prostu tamte buty już są na mnie takie małe. Ogólnie po ciąży naprawdę urosła mi stopa. Dlatego musiałam kupić sobie nowe, abym miała lepszy komfort w bieganiu i to są właśnie stricte buty do biegania. Tam pisało, że one są czarno-różowe, ale tutaj widzę, że są takie bardziej fioletowo, różowo-czarne, ale mimo wszystko bardzo ładne. Mam tylko nadzieję, że będą na mnie dobre. Także zaraz sobie je przymierzę. Wzięłam sobie też taki stanik, bluzeczkę, top do biegania. Oli, nie widać, żebyś ty gorączkę dziecko miał.
Taki w kolorze różowym. I ten mam go chyba w rozmiarze L. Wszystko chyba zamówiłam w rozmiarze L. Także tutaj mamy topik. Tu mam getry w takim samym kolorze. No ale getry mogą być trochę duże na mnie. Zaraz będę to wszystko mierzyć, zobaczymy. Najwyżej sobie zamówię w rozmiarze mniejszym, jak będą duże, ale bardzo ładny kolor. I wzięłam sobie jeszcze taką bluzę, też do biegania w sumie. Wszystko wzięłam do biegania. Były mega promocje. Za te buty zapłaciłam 25 euro, więc naprawdę mega promocja była z 80 chyba. <clears throat> I tutaj mam jeszcze taką bluzeczkę. Przymierzymy sobie to teraz, zobaczymy, czy będzie to na mnie dobre. Jeśli chodzi o buty, są dobre i naprawdę mega wygodne, już nie mogę się doczekać, aż będę mogła sobie je przetestować. Natomiast jeśli chodzi o getry, niestety są na mnie za duże. I jeśli uda mi się dorwać jeszcze w rozmiarze M, bo naprawdę była to dobra cena za jedyne 12 euro, podejrzewam, że już mogą być wyprzedane, to sobie zamówię. Top pasuje, ale zostawię go tylko wtedy, jak uda mi się zamówić jeszcze te getry w rozmiarze M, bo ja lubię, jak mi tak wszystko fajnie pasuje. Bluza zostaje na pewno, bo pasuje idealnie, także to by były moje zakupy. Obiad przygotowany, do tego zrobiłam jeszcze surówkę z czerwonej kapusty, także bierzemy się za jedzenie. Ja już będę kończyć tego vloga. Mam nadzieję, że taki chaotyczny weekly vlog Wam się podobał. Moje dziecko dzisiaj mnie potrzebuje. Nie ma zbyt wysokiej temperatury, ale jednak lekko podwyższona jest, więc idę sobie z nim poleżeć. W przyszłym tygodniu postaram się nagrywać nieco dłuższe te dni. Też mam pewien pomysł, chciałabym zrobić kilka inspiracji, może mi się to uda, także zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Będzie mi naprawdę bardzo miło, a my widzimy się już w kolejnym vlogu. Pa!